Mera stała na mostku statku Orion, patrząc przez panoramiczne okna na rozgwieżdżone niebo. Planeta Alfa Vore pojawiła się na monitorach, ledwo widoczna wśród gwiezdnego pyłu. Poczucie niepokoju, które od lat drążyło jej umysł, teraz powróciło z pełną mocą. Nie planowała wracać na tę przeklętą planetę. Właśnie tam wszystko się zaczęło, a także wszystko zostało stracone. Jednak rozkazy były jasne, powrót na Alfa Vore stał się nieunikniony. To nie jest już ta sama planeta, pomyślała. Jej ręce zacisnęły się na oparciu fotela, jakby nie chciały wypuścić go nigdy. Mera była dowódczynią w tercie zaawansowanej ekspedycji, jednostki, która specjalizowała się w zadaniach, których nie podejmował się nikt inny. Była jednym z najlepszych żołnierzy Imperium, a jej reputacja wyprzedzała ją wszędzie, gdzie się pojawiła. Ale to na Alfa Vorze wszystko się zmieniło. To tam straciła swój oddział. To tam została zmuszona do podjęcia decyzji, która wciąż męczyła ją po nocach. Jej przysięga nigdy tam nie wrócić była wynikiem trauma, nie tylko utraty towarzyszy broni, ale również jej własnej wewnętrznej bitwy z losem. Jednak teraz, po latach, powrót na Alfa Vore był konieczny. System Alfa, na którym znajdowała się planeta, był punktem strategicznym, a lokalizacja stacji badawczej, którą należało zabezpieczyć przed wrogimi siłami, nie pozostawiała wyboru. Mera wiedziała, że nie mogła zignorować rozkazu, ale też wiedziała, że to zadanie nie będzie łatwe. Podchodzimy do orbity planety. Kapitan, odezwał się jeden z oficerów, przerywając jej rozmyślania. Za 20 minut będziemy w zasięgu stacji badawczej. Mera odwróciła wzrok od okna, patrząc na mapę wyświetloną przed nią. Planeta Alfa Vore była niegdyś kwitnącym światem, pełnym życia i technologii, które przyciągały naukowców i handlarzy z całej galaktyki. Jednak po katastrofalnym ataku obcych, który pozbawił planetę większości swojej atmosfery, stała się pustkowiem, gdzie tylko najodważniejsi lub najgłupsi decydowali się żyć. Będziemy musieli przejść przez strefę zrujnowanych miast, zauważył jeden z oficerów, zerkając na swoje urządzenie. Wysyłamy drony do analizy powierzchni. Drony nic nie zmienią, odpowiedziała Mera. Jej głos był zimny i twardy, jak stal. Alfa Vore nie oferuje żadnych niespodzianek, tylko śmierć. MY, ludzie, jesteśmy tu tylko gośćmi, którzy nie potrafią sobie poradzić z tym, co nas przerosło.
Czuła to w powietrzu niewypowiedzianą groźbę, która była obecna w każdym zakamarku tej zniszczonej planety. Kiedy wylądowali, Mera wiedziała, że będzie musiała stawić czoła nie tylko nieznanym niebezpieczeństwom, ale także swojej przeszłości. Każdy krok w tym martwym świecie prowadził ją z powrotem w to, czego tak desperacko próbowała unikać. Jestem gotowa, powiedziała do siebie, choć nie była tego pewna. Statek Orion wylądował na rozległej, wypalonej równinie, pokrytej pyłem i gruzami. Alfa Vore była martwa. Zniszczona przez lata brutalnych wojen, planeta przypominała cmentarzysko, gdzie niegdyś tętniło życie. Zbliżali się do wschodniego brzegu strefy, gdzie znajdowała się stacja badawcza, którą należało zabezpieczyć, ale coś w powietrzu sprawiało, że Mera czuła się niepewnie. Cisza, wymamrotała, patrząc przez okno. Jest za cicho. Dźwięk silników statku milknął, pozostawiając jedynie nieprzyjemne uczucie pustki. Nic, tylko cisza i wznoszący się dym w oddali. Alfa Vore nigdy nie była spokojna, ale teraz, po latach, całkowita martwota sprawiała, że atmosfera była wręcz przytłaczająca. Zespół, przygotować się do wyjścia. Utrzymujemy czujność. Nie wiemy, co tutaj zastaniemy, wydała rozkaz Mera, a jej głos, choć zdecydowany, brzmiał jak echo w tej obcej, opustoszałej przestrzeni. Była w pełni świadoma, że każda chwila w tym miejscu zbliżała ich do nieznanych zagrożeń. Kiedy otworzyły się drzwi statku, pierwsza rzecz, która uderzyła wszystkich, to nie tylko widok zniszczonego krajobrazu, ale również atmosfera. Powietrze było gęste, przesycone jakimś dziwnym zapachem, niemal chemicznym, z nutą nieznanej substancji. Mera założyła hełm z filtrem, czując, jak chłodny materiał otacza jej twarz. Wyjście na powierzchnię Alfa Vory nie miało nic wspólnego z misjami, które odbywała na innych planetach. Tu wszystko było inne, niebezpieczne, nieznane. Zespół Mera, składający się z doświadczonych żołnierzy, ruszył w stronę zrujnowanego miasta, gdzie według ostatnich danych znajdowała się stacja badawcza. Wszyscy byli czujni, sprawdzali otoczenie, ale z każdą chwilą rosnący niepokój wkradał się w ich szeregi. Planeta była zbyt martwa, zbyt pozbawiona jakiegokolwiek śladu życia. A przecież na takim pustkowiu nie da się ukryć, oni byli tu sami. Skany wciąż pokazują brak aktywności, mówił jeden z oficerów, przeglądając urządzenie. Jest zbyt pusto. I za to właśnie się boję, odpowiedziała Mera.
Kiedy wszystko jest zbyt ciche, oznacza to tylko jedno: coś nas obserwuje. Podchodzili coraz bliżej do jednego z zrujnowanych budynków, który niegdyś mógł pełnić funkcję centrum badawczego. Dziś przypominał ruinę. Stacja była zniszczona, a wokół niej ciągnęły się tylko puste przestrzenie. Wokół budynków rozciągały się głębokie wyrwy, jakby coś, co przeszło przez tę planetę, rozdzierało ją na kawałki. Przekroczyliśmy linię strefy wykluczenia, powiedziała MERA, spoglądając na wyświetlacze. To nie jest tylko zniszczona stacja. To pułapka. Zdecydowanie coś się tu dzieje. Ich kroki były teraz cichsze. Wszystko, co otaczało zespół, wydawało się poruszać w oczach MERA coś, co z każdą minutą stawało się coraz bardziej niepokojące. Coś, co mogło czaić się w mroku ruin. Nagle jeden z żołnierzy wyciągnął broń, zerkając w ciemną uliczkę. Wszyscy natychmiast stanęli w gotowości. Światła broni odbijały się od zniszczonych powierzchni, ale nic się nie ruszało. Jednak powietrze, które wcześniej było zimne i martwe, teraz drżało od napięcia. Mera, coś tu jest, powiedział jeden z oficerów, patrząc na cienie w oddali. Zachować spokój. Przeszukać teren, rozkazała spokojnie. Jednak jej serce zaczęło bić szybciej. Zawsze była gotowa na niebezpieczeństwo, ale teraz wiedziała, że nie byli już tylko w zniszczonej strefie, byli w sercu czegoś znacznie gorszego, czegoś, co po latach nieoczekiwanie obudziło się z martwego snu. Zespół MERA przesuwał się powoli w kierunku zrujnowanej stacji badawczej, ich kroki odbijające się od szkieletów budynków, które kiedyś tętniły życiem. Ciągle czuli na sobie wzrok nieznanych oczu, choć nic nie wskazywało na obecność jakiejkolwiek istoty. Powoli, krok po kroku, zbliżali się do głównego wejścia. Ciemne korytarze stacji były niemal całkowicie zrujnowane, a jedynym dźwiękiem, który przerywał ciszę, był szum ich oddychających filtrów i kroki na pękających posadzkach. Mera szła na czele, jej wyostrzone zmysły wyczuwające coś, czego nie potrafiła jeszcze zidentyfikować. Coś niepokojącego i znajomego. Po drodze mijała obrazy i sprzęty, które wyglądały jak z innej epoki, o wciąż pozostawione na swoich miejscach, jakby ktoś nagle przerwał pracę i nigdy już nie wrócił. I wszystko wygląda, jakby czas stanął w miejscu, zauważył jeden z żołnierzy, spoglądając na zardzewiałe urządzenia. Ale to niemożliwe. Stacja powinna działać. To tylko pozory. Ktoś lub coś zniszczyło wszystko, ale nie zostawiło żadnych śladów, odpowiedziała Mera, czując narastający niepokój.
Uważajcie na pułapki. Weszli do głównej sali, która kiedyś była centrum dowodzenia. Sufit się zawalił, a ściany pokryte były kurzem i brudem, ale to, co Mera zauważyła w pierwszej chwili, to nie zniszczenia, a pustka, która je otaczała. Nie było żadnych ciał, nie było śladów walki, jakby ktoś po prostu zniknął w powietrzu. Tylko strach. Czuła go w powietrzu, jakby planeta miała w sobie coś, co nie pozwalało żyć. Znaleźliśmy coś, usłyszała nagle głos jednego z oficerów, który zbliżył się do centralnego komputera stacji. Na ekranie pojawiły się fragmenty danych niekompletne, zniekształcone. Mera podeszła, przeglądając wyświetlacz. To, co zobaczyła, przeszyło ją na wskroś. Dane sugerowały, że stacja badała coś, czego nie powinni byli odkrywać. Naukowcy na Alfa Worze prowadzili eksperymenty z obcymi technologiami, które były zabronione przez galaktyczne prawo. Kiedy dotarła do najnowszych zapisów, widniała tam jedna linia, która utkwiła jej w pamięci. Projekty związane z przełamywaniem barier czasu i przestrzeni zbliżają się do nieodwracalnego punktu. Jako zabezpieczenie uruchomiono procedurę zatrzymania. Co to ma znaczyć? Zapytał oficer, który zbliżył się do Mera, próbując zrozumieć dane. To nie jest normalne badanie. Stacja badała coś, co mogło zmienić naturę czasu i przestrzeni. Coś, co mogło otworzyć drzwi do czegoś innego, odpowiedziała, a jej głos stał się zimny i nieco przytłumiony przez strach. Może to stąd bierze się ta cisza. Może coś zostało uwolnione. To nie są tylko badania, to jest pułapka. Zanim zdążyli zareagować, nagle komputer wydobył z siebie głośny, przerywany dźwięk, alarm. Na ekranie pojawiły się kolejne, zniekształcone dane, ale tym razem były one jasne i niepokojące. Procedura zatrzymania nie powiodła się. Obiekt aktywowany. Wrota otwarte. Zaczyna się. Co to jest? Krzyknął jeden z żołnierzy, patrząc na coraz szybciej przesuwające się linie kodu. Obiekt. Powtórzyła Mera. Jej twarz bledła. To nie był eksperyment z obcą technologią. To było coś znacznie gorszego. Jakby stacja próbowała otworzyć bramę do innego wymiaru, gdzie czas i przestrzeń nie miały żadnych zasad. I to się udało. W tej samej chwili w tle słychać było cichy, ale wyraźny dźwięk. Taki, jakby coś poruszało się w ciemnościach. Z cienia, z nieznanej odległości, wydobył się głos. Zniekształcony, szarpany, jakby przechodził przez granice rzeczywistości. Oni nadchodzą. Cały zespół skupił wzrok na ciemnościach. Mera poczuła, jak w powietrzu pojawia się niepokojąca wibracja, która sprawiła, że każdy jej zmysł zapalił się na czerwono.
Coś nadchodzi, pomyślała. Coś, co nie powinno być tu obecne. Gdy próbowała nakazać wycofanie, cała stacja nagle zadrżała. Ziemia pod nimi zaczęła wibrować, jakby sam świat czuł się zagrożony. I wtedy nadeszło. Z ciemności wyłoniła się postać, istota o nieludzkich kształtach, obca w każdym calu, której same oczy wypełniały mrok. W tej chwili, gdy istota wyłoniła się z cienia, czas jakby zatrzymał się. MERA poczuła, jak jej serce przyspiesza, a każdy nerw w jej ciele staje na baczność. To, co stało przed nimi, nie było niczym, co ludzkość kiedykolwiek widziała. Nie było to ani obce, ani technologiczne. Było to coś, co nie miało żadnych fizycznych zasad. Czymś, co wykraczało poza granice zrozumienia. Postać była niemal przezroczysta, jakby zbudowana z samego mroku. Jej sylwetka była niejednoznaczna, zmieniała się z każdą sekundą, jakby nie miała jednej stałej formy. Wydawało się, że nie była w pełni obecna w rzeczywistości, jej ciało falowało, a jej kształt rozmazywał się w powietrzu, jak cień, który nie chciał zostać uchwycony przez światło. To niemożliwe, wymamrotał jeden z żołnierzy. Jego głos drżał, a jego ręka zacisnęła się na broni. Nikt nie przetrwał tu tego, co się stało, powiedziała MERA cicho, zduszonym głosem. Jej umysł próbował zrozumieć, czym była ta istota, ale nie potrafiła znaleźć żadnej logicznej odpowiedzi. Wciąż pamiętała fragmenty badań na temat eksperymentów stacji, o których dane udało im się dotrzeć. Wrota otwarte przez badaczy Alfa Vory musiały prowadzić do innych wymiarów, gdzie prawa fizyki i czasu były zgoła inne. Istota nie mówiła, ale jej obecność była gęsta i przytłaczająca. Wydawało się, że w każdej chwili mogła zniknąć, ale była też w pełni obecna. To uczucie, że nie był to tylko cień, ale istota, która miała w sobie coś mrocznego, nieziemskiego. Coś, co nie miało prawa istnieć w ich rzeczywistości. Broń w górę. MERA wydała rozkaz, ale nawet jej własne słowa brzmiały obco w tym pustym, zrujnowanym miejscu. Wszyscy w zespole zareagowali, ale ich ciała wydawały się sparaliżowane strachem. Nagle postać ruszyła. Było to tak szybkie, że zaledwie jedno mgnienie oka wystarczyło, by znalazła się tuż przed nimi. MERA nie miała czasu na reakcję. Jej ciało samo zareagowało, wyciągnęła broń, celując w ciemną sylwetkę, ale coś w jej umyśle mówiło, że to może być bez sensu. Broń nie miała żadnej mocy wobec czegoś, co nie miało masy, kształtu ani struktury. Wszystko stało w martwej ciszy, aż nagle postać uniosła rękę w kierunku MERA. Z jej dłoni wydobył się strumień mrocznej energii, który rozbłysnął w powietrzu.
Zanim zdążyli zareagować, fala energii uderzyła w ich tarczę ochronną. Wszyscy na chwilę zostali odrzuceni do tyłu, jakby zderzyli się z niewidzialną barierą. Mera poczuła ostry ból w klatce piersiowej, tarcze ochronne nie wytrzymały tego uderzenia. To nie jest tylko siła. To coś, co manipuluje rzeczywistością. Zrozumiała Mera. Jej umysł walczył z chaosem. Istota nie zrobiła kolejnego ruchu, ale ich obecność wydawała się jednocześnie naciskać na wszystkich z każdej strony. Mera czuła, że w tym miejscu nie chodzi tylko o walkę fizyczną. Ta istota była czymś, co wykraczało poza granice znanych im wojskowych strategii. Ich broń, ich technologie, nawet ich taktyki były niczym w obliczu tej rzeczy. Czegoś, co mogło kształtować przestrzeń wokół nich, co mogło zrywać linię czasu, co mogło je zamieniać w cienie. W tej chwili wiedziała jedno, to nie była zwykła walka. To była bitwa o ich samą percepcję, o ich rzeczywistość. Nie możemy tu zostać, powiedziała Mera. Jej głos brzmiał pewniej, niż czuła. Przekształćmy stację. Przywróćmy systemy. Musimy zablokować ten wymiar, zanim stanie się czymś, co zniszczy wszystko. Zespół powoli cofał się, starając się unikać kolejnych ataków. Mera wiedziała, że muszą dotrzeć do głównego rdzenia stacji, zablokować wszystkie porty wymiarowe i wyłączyć aktywność obiektu, zanim coś gorszego uwolni się z tego kosmicznego więzienia. Istota nie podążała za nimi, ale jej obecność była nieustannym cieniem, który wydawał się ścigać ich na każdym kroku. Utrzymujcie linię. Mera krzyknęła. Nie dajcie się wciągnąć w ich grę. Ale coś mówiło jej, że to już nie było tylko zadanie. To była walka o ich duszę i o przyszłość całej galaktyki. W miarę jak zespół Mera cofał się w stronę głównego rdzenia stacji, ich kroki były coraz bardziej chaotyczne, pełne pośpiechu i niepokoju. Zrujnowane korytarze, w których jeszcze przed chwilą panowała cisza, teraz wypełniały dziwne szmery, jakby sam budynek żył własnym życiem. W powietrzu czuć było napięcie, jakby rzeczywistość wokół nich zaczynała pękać, a granice czasu i przestrzeni zaczynały się zacierać. Każdy krok wydawał się ich przybliżać do czegoś, co nie miało sensu. Musimy dotrzeć do rdzenia. Zawołała Mera. Jej głos brzmiał zdecydowanie, mimo że w głębi czuła rosnące zagubienie. Stamtąd wyłączymy wszystkie portale wymiarowe. Tylko tam znajdziemy kontrolę nad tym, co się dzieje.
Ich przejście przez stację było nieustannym chaosem. Nagle, w jednym z korytarzy, z ciemności wysunęły się dziwne formy, cienie, które zdawały się żyć własnym życiem. Ciało Mera przeszył zimny dreszcz. Przed nią ukazały się postacie, które nie przypominały już niczego, co kiedykolwiek widziała. Wydawały się być czymś pośrednim, czymś, co już nie było w pełni materialne, ale równocześnie nie były też tylko cieniami. Ich twarze były niejasne, wykrzywione w nieznanym grymasie. Poruszały się powoli, bezgłośnie, jakby wchodząc w każdy zakamarek przestrzeni. To oni, wymamrotał jeden z żołnierzy, z trudem wyciągając broń. Znowu, po nas kropka. Nie strzelaj, to nie ma sensu. Mera krzyknęła. One nie są z tej rzeczywistości. Kiedy strzelasz, one się tylko rozmywają, zmieniają kształt. Zatrzymajmy się tylko na chwilę i przejdźmy obok nich. Zespół zatrzymał się na moment, nie chcąc przyciągnąć uwagi. Cienie unikały ich, wkraczając pęknięcia przestrzeni, znikając i pojawiając się w innych miejscach. To były istoty, które nie znały pojęcia czasu ani przestrzeni, poruszały się w sposób, który wykraczał poza wszelką logikę. Nie możemy ich pokonać. Musimy tylko przejść obok nich, jakby ich nie było, dodała Mera. Jej głos teraz zimny, pełen determinacji. Trzymajcie się razem, bądźcie czujni. Przed nimi, w oddali, pojawiły się wreszcie drzwi do rdzenia stacji, masywne, stalowe wrota, które wydawały się jedyną rzeczą, która pozostała nienaruszona. Mera przyspieszyła krok, czując, jak coś ściga ich z tyłu, jakby same mroczne istoty, które ich otaczały, były świadome ich celu. W chwili, gdy dotarli do drzwi, zespół zaczął wprowadzać kody dostępu. Czas zdawał się kurczyć. Mera miała świadomość, że każda sekunda, każdy moment spędzony w tym miejscu przybliżał ich do katastrofy. Czas nie był tym, czym zdawał się być. W stacji przeplatały się różne czasoprzestrzenne wymiary. Rzeczy, które miały zdarzyć się w przyszłości, zdarzały się teraz, a te, które już minęły, pojawiały się z powrotem. Drzwi powoli otworzyły się, ukazując serce stacji i miejsce, które przez całe wieki było nieaktywowane, ale teraz stanowiło jedyną szansę na przetrwanie. Wchodzimy, rozkazała Mera, wchodząc do wnętrza. Ściany rdzenia były pokryte niezrozumiałymi symbolami, a cała przestrzeń była pełna nieznanych technologii, które wydawały się istnieć poza granicami znanej im nauki. Ciemne portale wymiarowe były wyraźnie widoczne, rozbłyskując w odcieniach niebieskiego i zielonego, niczym niekontrolowane wiry w przestrzeni.
Wystarczyło jedno niewłaściwe działanie, by te portale zaczęły się rozprzestrzeniać i zniszczyły całą galaktykę. To tu Mera podeszła do głównego panelu kontrolnego, który wciąż był aktywny. Trzeba natychmiast zablokować wszystkie połączenia z wymiarami. Jeśli nie zrobimy tego teraz, wkrótce nie będziemy w stanie powstrzymać tego chaosu. Jeden z oficerów zajął się konfiguracją urządzeń, wprowadzając niezbędne kody, a Mera trzymała rękę na broni, gotowa w każdej chwili do walki. Jednak to, co zobaczyła na ekranach, nie było tym, czego się spodziewała. W centrum systemu pojawił się jeden komunikat zniekształcony, nieczytelny. Zamknięcie portali niemożliwe. Czas i przestrzeń są niestabilne. Istota w centrum aktywna. Co to? Szepnęła Mera, patrząc w ekran. Portale się nie zamkną. Co to za istota? W tym samym momencie cała stacja zadrżała, a wokół zaczęły się formować ciemne wiry. Z poczucia przerażenia, które narastało w ich ciałach, każdy z żołnierzy wiedział, że to, co miało nadejść, będzie najgorszym koszmarem, jakiego kiedykolwiek doświadczyli. Musimy stąd wyjść! Krzyknęła Mera. Teraz. Ale kiedy odwrócili się, aby wyjść z rdzenia, wrota zamknęły się same, a na zewnątrz, w mroku, coś czekało. Zamknięte drzwi rdzenia stacji zabrzmiały echem w umysłach członków zespołu. Sufit stacji drżał, jakby sama planeta nie mogła znieść napięcia, które rosło w tej przestrzeni. Mera czuła, jak jej serce bije w przyspieszonym rytmie, a jej oddech staje się coraz cięższy. Wokół nich nie było już tylko ciemności i nieznanych istot, teraz wokół nich panowała inna rzeczywistość, jakby sama przestrzeń i czas zdeformowały się na ich oczach. To koniec, Mera. Wszystko się rozpadło, szepnął jeden z oficerów, patrząc na wyświetlacz, który błyszczał ostatnimi, nieczytelnymi komunikatami. Nie możemy się poddać. Musimy wyjść stąd, odpowiedziała Mera, jej głos pełen determinacji, choć sama nie wiedziała, jak to możliwe. Jak mogli uciec, skoro wszystko, co znali, przestało mieć sens. Korytarze w stacji zaczęły się zmieniać. Ich kształty zaczęły się rozmywać, a ściany faluowały, jakby były płynne. To był efekt oddziaływania otwartych portali wymiarowych. Rzeczywistość zaczynała pękać, fragmentując się w miejscach, które nie powinny istnieć. Niektórzy żołnierze zaczęli tracić orientację, jakby ich umysły nie mogły przetworzyć tego, co działo się wokół nich. To nie był tylko kryzys techniczny, to była walka o przetrwanie w kosmosie, który nie miał już sensu. Wszyscy, zbierzcie się! Krzyknęła Mera, przyciągając uwagę zdezorientowanego zespołu.
Zatrzymajcie się. Musimy wrócić do rdzenia. Ale to, co czekało na nich w tej samej chwili, było czymś, czego nie dało się przewidzieć. Z ciemności wylazły kolejne formy. Teraz były w pełni materialne, jak zniekształcone ciała, które ledwo przypominały żywe istoty. Ich ciała przypominały fuzję ludzi i maszyn, z nieludzkimi, obcymi oczami, które miały zdolność przewidywania ich ruchów, śledzenia każdego oddechu. Byli tu, nie byli z tej rzeczywistości, ale to ich czas i ich przestrzeń zaczęły przejmować kontrolę. To oni. To nie mogą być zwykli obcy. Zawołał jeden z żołnierzy, wyciągając broń. Nie strzelaj. Nie ma sensu. Krzyknęła MERA, ale nie miała pewności, czy sama w to wierzy. To nie obcy. To coś z innych wymiarów. Postacie z ciemności zbliżały się do nich powoli, wydając przy tym złowieszcze, nieziemskie dźwięki. Czuło się, że każda ich obecność w tej przestrzeni jest nie tylko próbą zniszczenia dział, ale i samego pojęcia bycia. Ich istnienie w tym wymiarze naruszało podstawy logiki, a same wibracje ich formy zdawały się wpłynąć na każdą myśl, która przechodziła przez umysł MERA. Oto stacja, oto zespół, a oto oni, strażnicy rzeczywistości, które były. Wyłącz je. Zatrzymaj portale. MERA rzuciła się do panelu kontrolnego, ale jej palce wciąż drżały, nie mogąc znaleźć odpowiedniego przycisku. Było już za późno, zbyt późno, by liczyć na jakąkolwiek reakcję. I wtedy to się stało. Nagle, na tle pękających rzeczywistości, wszystko wybuchło. Ciemność na moment przybrała formę błyskawicy, a w samym sercu stacji zaszła eksplozja nie fizyczna, ale rozrywająca tkaninę czasoprzestrzeni. To nie była zwykła fala energii. To była próba, próba resetu. Resetu wszystkiego, co istniało. MERA poczuła, jak jej ciało zostaje wciągnięte w wir, przestrzeń wyciągnęła ją, a czas wzbierał w niekontrolowany sposób. Z każdą sekundą wszystko stawało się coraz bardziej nierealne. Czuła, jak traci przyczepność do rzeczywistości, jak wszystko wokół niej przestaje być stałe. To niemożliwe. To nie może. Jej myśli były zakłócane przez pęknięcia w czasoprzestrzeni, przez te kosmiczne przerwy, które zaczęły pochłaniać wszystko, co znali. Jednak kiedy otworzyła oczy, już nie była w stacji. Nie była na Alfa Worze. Była w ciemności, w pustce między wymiarami. Ciemność nie była martwa. Była pełna życia, pełna możliwości. I wtedy zrozumiała. To nie był koniec. To nie była porażka. To była przejście. Do czegoś, co jeszcze nie było znane. Coś, co mogło być lepsze. A może gorsze.
Ale to była ich przyszłość. Wszystkich, którzy ocaleli, tych, którzy przetrwali, tych, którzy mogli iść dalej w nieznane. Zaczyna się, szepnęła MERA, patrząc na pustkę, która teraz była wszystkim, co miała.